Najlepsza strona do wymiany skinów to oczywiście PirateSwap. Jeśli masz stare, niepotrzebne skiny, wbijaj i używaj kodu BARTOLO. On ci da 35% przy doładowaniu. Jeśli chciałbyś sobie dopłacić do nowych skinów, noże, karabiny, snajperki, pistolety, wszystko w zasięgu ręki. Potrzebujesz tego, jeśli masz nadmiar skinów w ekwipunku. Pamiętaj, kod BARTOLO wiecznie oddaje. Tutaj daje ci 35% do balansu. Możesz mieć nowy nóż, karabin lub cokolwiek zechcesz. Link w opisie. Cześć, siemano, jestem Bartolo. Dziś mam już kolejny odcinek z serii Od zera do milionera na stronie csgoskins.com. Oczywiście seria, podczas której dążymy do zebrania miliona złotych, bym mógł sobie kupić BMW M5 i mieszkanie lub dom. Ale następnie, drogi widzu, jeśli nie masz 18 lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś 18 lat, kod BARTOLO, który daje Ci 10% przy doładowaniu, 20 na start, codzienna darmowa skrzynka. Oczywiście subskrypcja, czerwony guzik na dole, łapeczka w górę, komentarz. Już minął tydzień szkoły, więc powiedz, drogi widzu, jak w tej szkole Ci mija czas. I przypominam oczywiście o giveawayach oraz o konkursie. Giveawaye prezentują się w następujący sposób, nic nie spadło. A tutaj konkurs i ktoś doszedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15 osób już bierze udział w konkursie, w którym do wygrania jest 500, 300, 150 i 50. By wziąć w nim udział, trzeba dodać za przynajmniej 30 zł. Wtedy widzę Was jako uczestników i wtedy możecie sobie podziałać. Dobra, dołączmy sobie do takiej pierwszej bitewki za 200 zł. Zobaczymy, czy to z tego będzie. Czy cokolwiek z tego będzie. Nie wiem, czy ja tutaj tak dobrze... O. Kombinuję, kombinuję, żeby urozmaicić wam te odcinki, żeby nie było nudno. A Julka mnie zabija, jak to zobaczę, teraz tak sobie przemyślałem. Okej, tylko ja trafiłem. I to kurwa słabiutko. Plecki, ale... Jakby zrobić taką na dwie skrzynki. No sprawdźmy to, sprawdźmy to, drogi widzu. Ja nie widzu. Si. O. Mam już pomysł. Nawet na miniaturkę, jaką zrobię. I co, i co, i co? I nie powiem wam jaką. Znaczy, kurwa, nie powiem wam jaką. Przecież to widzieliście. Zrobię siebie z rewolwerem Fade'em i z jeszcze jakimś rewolwerem. I tak będę stał. O, tak, bo jest nowy event. Zapomniałem, jak się nazywa, ale zaraz zobaczymy. Dobra, bierzemy Emily, Adriana i Michaela. Więc tak, każdy z nas po kosie poproszę.
No musimy mieć przynajmniej 1600 zł. No kurwa słabo. Ale tylko 8 dych w plecy, to jeszcze jedną taką. Zróbmy jeszcze jedną taką bitwę, jak tylko 8 dych w plecy. Weźmy trzy największe kurwy, czyli Rosso, Isamu i Emily. I zobaczymy, zobaczymy. Teraz proszę. Co to za snajperka? O kurwa, słabo. Myślałem, że droższa. Ładnie wyglądała. No i teraz chuj w pizdę wielki jest, ponieważ teraz są już duże plecy. Dołączmy do pana Kiseki. O kurwa, ja bym teraz... O Jezu, emerald, o Jezu. Aha, to jest underdog, a ja trafiam... Nie, nie, złotówka różnicy, dobra. Okej, kod Bartolo, przypominam. Ni chuj nie wiem, okej. Kurwa, Bista trafił, he. Kurwa, nie wiem. O kurwa. O panie, ale przejebałem. Nie dobra, kurwa. 1600 zł musimy mieć, by wyjść na prostą. Okej, zaczynamy chyba dobrze. Mamy niecałe dwie stówy. Jeszcze 1400. To z dwie dychy. No. Arguna. 20, 23, o, czy, no. 100, 200, 380 zł. No, słabo to widzę, bo zostały trzy skrzynki. Plecy jak skurwesyn. 26, 26, ok. Stówka? Nie, 13. Ale jakby taka specjalka by wpadła, kurwa. No ni chuja, no ni chuja. O jakie plecy, nie, dobra, ten shirt dzisiaj. Dawaj, kiedro. Lecimy, lecimy. O kurwa. A to był klasyk? No to był klasyk, okej. A to się nawet nie zwróciło, ja pierdolę. Dawaj. Twoja stara. Czemu moja stara? Zostaw moją starą w spokoju. No, spoko. Tylko to nie jest to, co... O, tutaj mamy kulturalnie o 9 skrzyneczek. I kod Bartolo. Zobaczymy, czy ponownie odda, drogi widzu. Więc przypominam wam o giveaway. Jak ja ogólnie przeziębiony jestem. To jest klasyk, okej. Klasyk, klasyk. I teraz co? Co to za kurwa koń? Pegasus. Co to jest najdroższego? Okej. Dystopian Gaze. Słabiutko. Liquid Fire.
No tu jest różnica 22 zł, więc kurwa. Więc kurwa. A nie? Któremu go on trafił za 3 dyszki? O, kalasek. Kurwa, 27 zł różnicy i przejebałem. Znowu. Dobra. 63 dołączamy. The Croc. Croc. I Anonymous. O, wróciłeś. Tęskniłem za tobą. Najmniej mam. A nie? Serio? Unkę? O kurwa. Już po unkę. Drogie? O, o. No, dobra, dawaj tu. Tu będzie git. Kurwa, 302 zł, zostało mi 63 zł. O, to będzie ciężka bitwa. O, kurwa, Hitler trafił. O, zajebiście. Ten gaj za 5 dyszek. Za 8, o, spoko. Spoko, spoko. O, to też jest drogie. To jeszcze lepszy. O nie. Nie. Jezu, myślałem, że to nie ten. Nieważne, nieważne, nieważne. Jest very... O kurwa, very, kurwa G. Kod Bartolo przez jedno L. Co to za obrzyn? Ładny. No i co my tu możemy? Sobie. Ważne, że bitwa się zwróciła i to tak z takim bangerem się nawet zwróciła delikatnym. Bo to jest 5 dyszek różnicy, że lepiej, żeby... Dobra, żeby nie dać... Uuu, see you later. Ten giveaway chyba spadł już, tak sobie teraz przypomniałem o nim. Ważne, żeby kod Bartolo dał mi. Ładne to. Chujowe, <laughs> ale kolejna AWP, dziękuję, dziękuję. No co ja sam sobie odbiłem bitwę. I cyk, ile? O panie, to ty na mnie spojrzałeś. Dobra, dołącz. Oluś skins, dawaj. Kurwa, ogrywam cię, mordo. O kurwa. Chyba że? No nie. Chyba że? To samo. Kurwa. I co ja mogę? O.
Co, eleganta chyba sobie tak... Czekajcie, czekajcie, bo ja tutaj mam... A, kupuj. I... 1500... 15 500, nieważne, nie chce mi się. 15 700 coś tam, dobra. O, idealnie na odkutkę. I chuj, trafia on bajoneta i on bajoneta. Ale by było piekiełko, o kurwa, ten ma najtańsze. No, o kurwa, ty kurwa. Ja PDD. Mhm. No 6 minut do różnicy. No cóż, drogi widzu. O. A to jest ta chroma, ona jest śliczna. Widziałem ją na żywo. Piękna jest. Dobra, wygraliśmy. Rozchodniaczka, wszystko albo nic. Mamy 580 zł. To na buściku sobie odpalimy, delikatnym. Może dwie takie, szeryfowe. I coś jeszcze z tych. O. I za resztę to. Ok. I jeszcze bym sobie to. I to. Nie, to już za droga będzie. O Jezu, przepraszam. Bitwa ostateczna. 575 zł i 40 groszy. Alex, o ty kurwa. Gdzie mi się tutaj ten odklejasz ty? O. Dobra, trafiałem za... Okej. Co tu kurwa? O nie pierdolę to. Dobrze, dobrze. No, kurwa słabo, nie? Bo w sumie mam najwięcej. I co to za tek? Za 4 dyszki. No, no, no. Ten mnie dogania, ten ma ten mu coś kurwa dopierdol, takiego za 500 kurwa. 250. No, powiem tak, drogi widzu. Jest szansa. Jest szansa wygrać szympansa. No, ale ta szansa z każdą skrzynką, która mi dużo daje, maleje. Okej, dobrze. Teraz tych dwóch panów, nie no, trzech dalej muszę się pozbyć. Ale chyba właśnie się pozbywamy tego, Aleksa. Jeszcze Znitcha i Michaela. Trzy ostatnie skrzynki. Proszę. Okej. Jeszcze... Nie no, dalej tych dwóch muszę się pozbyć.
Już chuj, po ptokach. No, gratuluję ci, kolego. Wygrałeś. Więc drogi widzu, subskrypcja, łapka w górę, giveaway, wbijaj na Discorda, social media. Przypominam o konkursie i widzimy się na następnym odcinku. Cześć!